Mam coś lepszego.
Siema,
O, siema, siema. Na poprawę humoru. Na poprawę humoru.
siema.
Siema, Johnny.
Ty, ile tu schodzi, ja pierdolę.
Jak?
Mówię, ile tu czasu schodzi, nie?
No weź sprawdź, dwie konsole.
Jak tak stoisz w kolejce, no.
Telefon.
Kurwa. Trzymaj głośniczek.
Co to za boombox?
I wiertareczka. I stówkę potrzebuję na miesiąc.
Ja już znam te twoje zastawy.
Co?
Znam już te twoje zastawy.
No kurwa, nie, to nie.
Jeszcze ode mnie nie odebrałeś.
Akurat kurwa to muszę wykupić.
No, zawsze mi tak mówisz.
No mówię ci pod...
Ja się nabiorę, dam ci więcej
Kuba, mówię ci pod Bogiem.
Ci klienci wiedzą, że to jest nagrywane? Chyba wiedzą, nie?
Mówię ci pod Bogiem, to muszę...
i później budzę się z ręką w nocniku.
No nie, to muszę wykupić, kurwa. Tamto może co zostawiałem, to chuj, nie? Ale to muszę...
Pięć dych byś mogę ci pożyczyć.
No co ty, to daj chociaż mi osiem. Osiem dych daj chociaż.
Aha.
Już te trzy dyszki możesz dorzucić, kurwa. Lata wszystko, kurwa. Głośniej się też działa.
Jaka głośna wiertarka!
W sumie to wezmę tylko głośnik.
Weź, ja nie będę jej do chaty zawijał.
Ale ja mam takie na sprzedaż. Po trzydzieści czterdzieści złotych.
Ja wiem o co, ja wiem o co chodzi, no.
I tego mam pełno. Także to, to nawet nie ma sensu tego zostawiać, bo to nic nie jest warte aktualnie u mnie.
To za, daj mi za głośnik pięć dych. Na miesiąc. Dobra?
No nie wiem, czekaj, muszę zobaczyć.
Kurwa.
Bluetooth mode.
Choć kup od niego, to chodź za te dwie dychy.
Bluetooth <laughs> Nie chcę się z tym iść, ty.
<laughs>
Myślałem, że będę się z pustym plecakiem, ty.
Tylko z pieniędzmi?
Mm.
Z pełnym plecakiem pieniędzy?
Nie, z browarami. <laughs>
I chuj.
Jeszcze na stację muszę iść, ja pierdolę, ty.
Po co?
Chłopie, trzy i pół kilometra z osiedla, ty.
No to co to jest?
Koleś, nie przeczytaj żadnej z moich ostatnich czterdziestu wiadomości. Proszę, przeczytaj, proszę. Prze- przeczytaj, potrzebuję krótkiego zastrzyka dopaminy. Proszę bardzo, zastrzyku się pisze. Ale głośnik!
Pierdala dobrze,
Ale mu puścił muzę w ogóle, co on puścił? Ha! Co on k***a puścił? Ale muzyczka, ja.
Ja przyjdę po niego, a ja, ja po niego przyjdzie. Jakby mnie nie było, to umowę mu dam i Wania po niego przyjdzie.
Nie przyjdzie.
Przyjdzie. Mówię ci, że przyjdzie.
Od razu to robimy na sprzedaż, bez tam świrowania jakiegoś.
Nie, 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 nie na sprzedaż, tylko na miesiąc, kurwa, pozastaw. Mówię ci, Kuba, bo on będzie odebrany.
siedemdziesiąt pięć złotych to kosztuje nowy.
Kurwa, zrób te pięć dych po znajomości, ja pierdolę.
No za dużo, za dużo.
<laughs> Jo, pięć dych.
No co ty?
Zawsze jest po znajomości. Ja wiem, jak to się kończy, ta znajomość.
Nie wiem, ile za podkładkę dałem, mama mi kupiła ją.
<laughs> Kurwa.
Ta znajomość, ta znajomość już została nad, nad, nadszarpnięta.
No kurwa, nieraz boraka dojebałem, mnie wykup... No. No dobra, no kurwa.
<laughs> Nie raz.
Ona z siedem dych kosztuje, no nie wiem, coś takiego.
No pięć dyszek możesz zrobić.
trzydzieści złotych mogę ci dać, to jest maks, więcej nie da rady.
To poczekaj chwilę.
I na sprzedaż od razu robimy. Od razu na sprzedaż.
Nie, pozastaw. Pozastaw na miesiąc.
No po co to zostawiać?
Pod zastaw na miesiąc.
Bo kurwa to nie jest mój głośnik, kurwa, zastaw na miesiąc.
A, gdzie idziesz?
A jak ja po nie, jak ja po niego nie przyjdę... Czekaj, idę się zapytać, koleżki tu.
Okej.
O,
Dobra, to rób Kuba te trzy dyszki.
A, a ja, który to jest odcinek? To, który to jest odcinek, że typ mówi, że dwa plus dwa to jest sześć?
Sprzedajemy.
Nie, na miesiąc, pozastaw.
Do tego kierownika się pytałeś.
To nie jest ten?
Terminator wjechał, kurwa, ty, co się tak puszysz, bo ci zaraz wy... co wpadniesz w ten segment.
To wal. Bo cała gmina mi wali kurwa na pysk i może mnie
Kurwa.
Pa, jakie asy, nie?
pokonać.
Co? Nie może?
To jest misiek i ojciec Miśka.
Tam robię jazdę.
To ja ci zaraz pokonam tu na zewnątrz, jak chcesz.
<laughs>
Naprawdę cała gmina.
No, chcesz spróbować?
Widzisz, że nie jestem kurwa dzisiaj do żartów.
Świruję Dalton, kurwa.
Pod Lombardem nie,
I na miesiąc,
Dalton, ale
proszę mi
nie?
ksywa.
nic tam nie, nie robić żadnej burdy.
No przecież ja świruję, kurwa.
My się znamy kurwa nie od dzisiaj, stary.
Będę musiał wyjść.
Świra masz.
Ja go znam kurwa chyba
A obsrał się.
Ty, on ma łezkę, to
czternaście lat, jak nie lepiej.
Sprzedajemy.
dwie łezki wytatuowane chyba pod okiem.
Nie, pozostaw, na miesiąc. Cztery dyszki, nie? Tak wygadaliśmy, nie?
Ciekawe, czy
Ciekawe, czy co?
czterdzieści złotych?
No.
trzydzieści złotych!
czterdzieści.
Czyli to zostawiam za trzy dyszki, tak?
trzymają realne odniesienie, nie?
A, no. No pewnie,
Hmm.
Na miesiąc.
Wszystko się zgadza.
pewnie ta, no.
<laughs> Jak tam Dalton u ciebie?
Nie no, za dwie głowy to chyba dożywocie, no.
Jak powiedziałem, wojnę robię.
Aha.
Co robisz?
Czemu wojnę robisz?
Bo mi zajebali kurwa wszystkie moje ciuchy.
A nie wiem.
Prywatne. Z mojego mieszkania.
On jest od Joska, także coś tam wie o tym całym pierdlu.
Jak twoje mieszkanie?
Pokój, pokój, kurwa.
Ogólnie ja płacę po przejścia
Ja się nie znam.
A nie,
kurwa.
To co, oni tak mogą?
Nie wiesz jak to po rodzinie?
jak mu dali, kurwa, mieszkanie, dali mu pokój, kurwa, to gdzie go? To gdzie go teraz wypierdolę z tego?
Dziesięciometrowy, nie? I co mi wypierdolić? Daj ci słowo.
No i gdzie pójdziesz?
Na ulicę, żeby iść do barki. A oni dostawałem za to kasę.
A pójdziesz do barki? Ty i tak nie pijesz, kurwa.
Stary.
Kurwa, mocna rozmowa, nie? Lokalna, mocna rozmowa lokalców.
Ty nie pijesz, to możesz iść.
Zjewam telewizję, chłopie. Jak nie przyjadą do piątku,
Dać ci numer do T V N-u?
Podpisz.
to zaraz zadzwonię.
Czy do uwagi?
<laughs>
Dać ci numer?
Wszędzie. Zaraz od twojej komórki kurwa dzwonię.
No jak kurwa, do T V N-u?
Może zadzwonić, kurwa.
Ja nie żartuję.
Jesteś
Ja czekam do poniedziałku, jak nie.
Z mojego numeru nic nie będziesz dzwonił, dzwonię telewizji.
<laughs> Ziomuś myje ręce w błocie.
Stary, w poniedziałek robię szum. Wchodzę na orła, już nie schodzę.
<laughs> Wchodzę na orła i schodzę, ty.
Ja już czekam na telewizję i chuj.
Kurwa, nie.
Nie wierzysz mi? Żyć na luz.
No teraz rzucisz, kurwa. Na drugi bieg jak chcesz.
Bo ja zaraz jadę na drugi bieg.
Zrób coś śmiesznego?
No, zaraz pojedziesz na piątkę.
Dobra.
Na y, biegun północny.
No.
Nie.
A to wyżej urząd.
O, w końcu, kurwa, w końcu jakaś dobra decyzja na tym streamie.
No, spoko.
Co to główienka? Zadychę i chuj.
Ile to ma? cztery tysiące.
No zadychę. Na piątkę, kurwa. Mam wyjebane.
Czekaj, po ile my mamy takie powerbanki? U nas chyba ma takiego za dziesięć złotych, wiesz?
No to za piątkę. Na długą dwójkę mam to.
Klaudia z rozkminką.
Mówisz, że kupi to ktoś? Za ile sprzedam?
Klaudiunia.
Jak tobie dam piątkę?
Klaudiunia.
Pozdro, Klaudia.
Za dyszkę?
Za dychę?
Widzę, że to obeznana w temacie.
Za dwie?
Hashtag wtajemniczona.
Nie, no to raczej nie. Czekaj, powerbank.
Zostaw.
Jak nie, to pff, odbiorę.
Sorki.
Nie rusz.
No jak? To na sprzedaż czy pod zastaw?
No normalnie.
<laughs>
Sorki, mordko!
Na sprzedaż od razu zrobimy.
No sprzedaż, nie?
Nie będziemy się bawić w jakieś...
No. Normalnie mi prywatne rzeczy wynosili.
Kto ci wynosił?
Brak wody, kibel na dworze, a na umowie pisana, że mam ciepłą wodę, wspólna kuchnia.
Kto ci wynosił?
A to jest prze***ne, patrz co on mówi.
Nie, no dwie raczej nie. Czekaj, powerbank.
Jak nie, to pff, odbiorę.
No jak? To na sprzedaż czy pod zastaw?
No,
Na sprzedaż od razu zrobimy.
no na sprzedaż, nie?
Nie będziemy się bawić w jakieś...
No, normalnie mi prywatne rzeczy wynosili.
Bo on ma jakieś mieszkanie komunalne chyba, tak?
Brak wody,
Kto ci wynosił?
Czy, czy, nie, czy źle rozumiem?
kibel na dworze, a na umowie pisana, że mam ciepłą wodę, wspólna kuchnia. Lewa umowa.
No.
A ja sobie P K nie jem.
Ale kto ci to wynosił?
O kurwa.
Jaki że nielegalnie, <laughs> jako robię sobie remont k***a, na chacie, nie?
Czyli sprzedajemy to.
No.
No, robisz sobie remont i co?
Zrobiłem sobie remont, już malowanie, nie? Tak dalej. Komisja, w korytarzu, wiesz, bałagan, nie? Moje prywatne ciuchy, bo nie mam szopki, nie? I nagle tylko zabrali moje prywatne ciuchy. Papiery, nie papiery. Wszystko. A tam są kamery i jest nagrane wszystko.
A ty tam jesteś zameldowany? To jest twoje mieszkanie?
Gminne. Ale za to płacę, mam, remontuję.
To niedługo zniknie bez śladu, tak myślisz?
Bo mam jeszcze odróbki, nie? Odrabiam na spokojnie, a jak pójdę do roboty, to wyjmuję, nie?
Że to jest ten cały kur... agent?
Podpisz mi tam zaraz.
Bo przez dwa lata mam prawo, nie muszę płacić.
A może nie zapłaciłeś?
Dwa lata nie muszę płacić za socjalne. Socjalne. A chcą ze mnie zrobić wariata.
No to nie wiem, ja ci nie pomogę.
Co robiłeś dzisiaj, Nunu, na siłce?
No nie. Jedynie tylko telewizja.
O.
Co chcesz z tym zrobić?
Pool, okej.
E, zostawić.
Jedną rzecz.
O kurwa!
Yy, no bo
O kurwa, ale postać! Ja ludzie...
On ci daje questa w lesie, nie?
Kur... Nie, inaczej. Młodzi ludzie przeważnie wyglądają, po prostu wyglądają, nie?
Kurwa.
Jak takie, no, no wyobraź sobie grę, inaczej, patrz, wyobraź sobie grę R P G i kurwa, główne postaci wyglądają tak jak ten chłop, nie?
No.
A N P C-ty? N P C-ty zawsze wyglądają tak po prostu, po prostu sobie wyglądają jakoś, nie? Ale główne postaci zawsze wyglądają jakoś inaczej. I to jest właśnie główna postać, patrz jak on wygląda.
ten mnie klient posądza, że ja te karty kurwa za sto dwadzieścia złotych
No kurwa, kas...
Jak skrzat leśny z
sprzedałem.
To jest skin.
fantazy.
No ten, co te karty przyniosłem, nie?
No.
Skrzat leśny z fantazy.
No i on twierdzi, że, że go wyjąłem na kasę, że, że wziąłem sto dwadzieścia złotych za karty.
Ale kto cię posądza?
No ten, kasę te karty przyniosłem, nie? Karty kurwa za sto dwadzieścia złotych sprzedałem.
On Pokemony przynosił.
Jaki klient?
No ten, co te karty przyniosłem, nie?
Byłeś tam ostatnio?
No.
Co ty
No i on twierdzi, że, że go wyjąłem na kasę, że, że wziąłem sto dwadzieścia złotych za karty.
Ale kto cię posądza?
No ten.
A czemu on cię posądza? Z jakiej racji, racji on cię posądza?
Mam Nunu zapisane.
No, mówi, że widział filmik, że, że ty mi dawałeś, bo akurat u ciebie je sprzedawałem.
No.
No, że ty mi dałeś sto dwadzieścia złotych, że ja go
Ty, czy ja coś zastawiałem w Lombardzie?
A chyba nie, ale były takie sytuacje, że kiedyś kurwa kupowałem chyba telefon jakiś, a może nie? A może sprzedawałem telefon w Lombardzie po prostu, bo miałem inny. Coś takiego było chyba. Kurwa, słabo to pamiętam. Słabo to pamiętam. Co byś zrobił, jak pisze do mnie córka mojej nauczycielki z jakimiś niemoralnymi propozycjami? <laughs> No? No to nie, no co? No jak jesteście rówieś, rówieśnikami swoimi, no to kurwa, to bym działał, kurwa, co? Co bym, co bym zrobił? No nic, co bym zrobił, no.
W
Bym się wkręcił w nauczycielską rodzinę, no.
Zajebista parada.
kosmos, w powietrze.
No ale co? A, no, no a co, a co byś poradził?
Zajebista parada, jak tam ta...
No pisze do ciebie dupeczka, dupeczka, córka nauczycielki.
No jak tam ta dziewczyna, jak, jak on pisał, ale jak on pisał, że ona ma trzynaście lat, jak on pisał, że ona ma trzynaście lat, ta dziewczyna.
Nie napisał czegoś takiego, debilu.
Przecież napisał.
Nie!
No nie, dla mnie to trochę dziwne, no ale dobra.
Ona jest starsza o trzy lata, ja mam osiemnaście.
On napisał, ja mam jedenaście, no kur... Dobra, nieważne, no. Sfailowałeś, tyle ci powiem.
Dobra, jesteś za mnie.
Przecież ty mi wtedy pamiętam, że dawałeś trzydzieści złotych za to.
Buszek za dużo widzę, nie?
Za te karty?
No.
Nie.
Sprawdzę, czekaj.
No mówi, że, że na filmiku. Gdzieś na filmiku jest, że, że sto,
Kto tam się odzywa? Odzywa? No jak to? Polski Kingpin. I co? Ty masz osiemnaście lat, ona jest trzy lata starsza. No to facet. Ja ci powiem tak. Jak ja byłem młodszy, to do mnie koledzy mówili tak. Na młodej p***y? Nie.
O kur...
Na starej p*** młody chuj ćwiczy.
Starej
<laughs> Tak mówili.
Ta. Młody ch**j ćwiczy chyba.
No, no, jeden chuj, no.
że sto dwadzieścia złotych ja wziąłem i go wyjąłem w kosmos.
A. Takie przysłowie. <laughs>
Halo?
Takie tam przysłowie, nie?
Żyję, no a czemu mam nie żyć? No, trzysta pięćdziesiąt na godzinę. Łukiem, no, no, na dwóch kołach. Dobra, dobra, za, później za chwilę oddzwonię do ciebie.
No ale sprawdzimy, bo ja też już nie pamiętam, ale coś około stówki było.
Bierz malutki i dawaj znać, jak wyszło.
No teraz nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, bo daty nie pamiętam. No i dzisiaj stoję koło chaty, palę papier.
<laughs> Side quest.
Dokładnie dostałeś sto dwadzieścia złotych za karty. sto dwadzieścia, dwadzieścia sztuk było talii, dwadzieścia talii, za każdą dostałeś po sześć złotych, no to jest sto dwadzieścia złotych.
No.
I tyle dostałeś za te karty.
Tak.
No, on mówi, że widział na filmiku, że, że ja go w chuj zrobiłem.
No nie, no sto dwadzieścia dostałeś.
<laughs>
No, no to ja mu, ja mu dałem, kurwa, i tego. A on twierdzi, że, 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 że ja yy, mu ten.
Ale to były kogoś karty i ty miałeś je sprzedać.
No, to... No.
A, no to ile mu kasy dałeś?
No.
No dałem mu, kurwa, no pięć dych mu dałem. Czy trzy dychy, czy
<laughs> Kurwa, co jest?
Pięć dych, kurwa, nie pamiętam.
<laughs> No ale ty dostałeś ode mnie za kartę sto dwadzieścia.
Aha, no to nie, wiesz, nie, mówię, idę się zapytać, no bo kurwa, no cierpi do mnie i cierpi. Mówię, kurwa, o chi chuj mu chodzi.
Czy mieliście
Dałeś mi sto dwadzieścia złotych za kartę, on mówi, że ja go na kasę, a ile mu dałeś? To pięć dych. I
się liczyć pół na pół, czy jak?
Nie, no ja za sprzedane karty miałem mu oddać.
No to powinieneś mu dać sto dwadzieścia.
No i on mówi, że no właśnie, no widzisz, mówi, idę y, tego, mówię, kurwa, idę się zapytać, mówię, czy mówię, w chuja mnie robi, czy, czy kurwa, o co chodzi?
<laughs>
Bo ja już kurwa normalnie człowiek, ja mam tyle spraw na głowie, że ja już człowiek nie pamięta wszystkiego.
on nie wie sam, o co chodzi.
No to jeszcze musisz mu siedem dych oddać.
No, no dzi dzisiaj mnie spotkał, akurat przychodził tam koło mnie, mówi, że y, jeszcze, że mam mu pięć dych oddać.
Jo. Kurwa swędzi, co to znaczy?
Czyli można powiedzieć, że go lekko wykiwałeś.
A mi się wydaje, że ja mu oddałem za te karty, kurwa, ale wiesz, no nie pamiętam wszystkiego.
To znaczy jak klimpa swędzi?
Tyle kurwa człowiek spraw ma na głowie, ja pierdolę.
Gość
Ciekawe, co ten ziomek ma za sprawy na głowie, kurwa. Chyba kurwa o alimenty, kurwa, ma jakieś. Ty.
dał ci karty, żebyś ty sprzedał.
No ja sprzedał i...
Ty dostałeś sto dwadzieścia i dałeś mu, nie wiesz ile.
No kurwa nie pamiętam. Ja mi się wydaje, że trzy, czy trzy dychy mu dałem, kurwa, czy ja, nie pamiętam.
pięć dych. No to się z nim źle rozliczyłeś.
To nie pamiętam, no. Żebym ja to wszystko, Kubuś, miał na...
Ale przecież to było dawno.
No dawno było, no. A dzisiaj, dzisiaj stoję koło parku.
A ja karty sprzedałem od razu wszystkie, zarobiłem.
No widzisz, no mi...
Zgadnij, ile dostałem za wszystkie.
A nie wiem tego, to ja nie...
Strzelaj.
Trzy stówy?
dwieście siedemdziesiąt.
No coś mi yy, ten mi mówił.
Czyli tobie dałem sto dwadzieścia, no to z, z ile? sto pięćdziesiąt zarobiłem, nie?
sto pięćdziesiąt zarobiłeś, no a ten mi mówił. Yy,
No nie na czysto, nie?
Prze przebudkę mu wali.
ten twój zmiennik,
No ty.
A, Damian.
Dawid.
Damian.
Yy, Damian, no, że, że po prostu mówi, poszły jak świeże bułki.
Od razu.
On mówi, on też, on tam też y, jakieś parę,
A nie macie te, nie, nie, nie macie kart więcej takich?
parę sztuk wziął. Nie wiem, musiałbym się go pytać.
A ile może być, jak
To on to wziął w ogóle.
On gdzieś to z Niemiec, prawdopodobnie z...
kupujesz, jak kupujesz te, te talie kart Pokémon, to szczerze można wyciągnąć z tego jakąś kasę, jak ci dropnie jakaś karta, to ile można zarobić? To jest, to są kwoty rzędu pięćset złotych czy pięć tysięcy złotych za dobrą kartę. Po kilkanaście tysięcy? O kur... serio? Na starych się dało? Aha, czyli już kur...
No, że, że, że dostałem sto dwadzieścia i go wykiwałem.
<laughs> No to już nie wiem, to już tam między sobą sobie załatwcie.
No, nie, no on mówi, dzisiaj masz mi, dzisiaj masz, na dzisiaj masz mi załatwić pięć dych.
Wykiwałem.
Mówi, jak to powiedział, chuj tam z tymi drobnymi.
Trzeba było mu powiedzieć następnym razem, żeby sobie sam szedł sprzedać.
On ma, y, on ma, on coś, coś, coś ma jakąś urazę do ciebie.
On do mnie?
No.
O!
Bo mi kiedyś pieniążki wisiał i nie chciał oddać.
Nie wiem, no mówi, że, że nie tego, mówi, yy, idź zobacz, który jest.
No bo nie chciał przyjść do mnie, bo mi kasę wisiał.
A, może przez to.
No.
A, widzisz, no to...
I się bał przyjść. <laughs>
A, no i mnie złapał i kurka wodna, który jest.
Elo Pazdan, ty grałeś w tej reprezentacji polskiej?
Patrzę, kurka wodna, rowera nie widzę.
To jest takie krótkie?
To jestem ja.
To jesteś ty, a nieraz rowerem przyjeżdżałeś.
To mamy załatwione wszystko jak coś.
A jaki ty...
No dobra.